Było jeszcze jedno pytanie o tym, czy można się schylać, jak bolą plecy, albo czy plecy bolą od schylania się po rzeczy, ale w sumie odpowiedzieliśmy na to wcześniej, więc przejdziemy do ostatniego, czyli
Czekaj, czekaj, tylko trzeba powiedzieć, że tak, można, chyba że jak się schylasz, to boli.
witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie w duecie z Robertem na temat tego, jakie często trafiają do nas pytania od podopiecznych zmagających się z bólami kręgosłupa i jakie mity są często powielane i w jaki sposób, powiedzmy, wychodzimy z tych mitów, jak edukujemy naszych podopiecznych, żeby ta współpraca szła lepiej.
Witam serdecznie. No, nie chciałem ci przerywać, a chciałem też się przywitać.
A, proszę.
Okej. Czy co, lecimy z pierwszym pytaniem od razu?
Tak, mamy taką listę, żeby nic nie pominąć.
Takie top ile? 5 najczęstszych pytań, jakie nam zadają?
No, to przejść.
Top 6. O, dobra. Gadamy.
Dobrze, to zaczynając. Czy postawa ciała wpływa na ból?
To zależy. Generalnie <laughs> idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Kolejne pytanie. Generalnie jest tak, że no nie stwierdzono żadnej korelacji między postawą ciała a jakby bólem kręgosłupa, ale jednak czasem jest tak, że jeżeli kogoś boli kręgosłup, no to na przykład nadmierne ruchy przodopochylenia mogą ten ból potęgować. A więc jeżeli jakaś struktura jest wrażliwa, to mogą być pewne ruchy, które ten ból nasilają, ale jeżeli żadnych jakby objaw nie ma, jesteś po prostu, no, ten kręgosłup ma zdrowy, no to postawa nie wpływa i determinuje jakby jego ból.
Wydaje mi się, że postawa jest też taką wypadkową tego oddziaływania, powiedzmy, środowiska na nas, tego jak się gdzieś tam rozwinęliśmy. I w statyce ona jest inna i w dynamice też będzie inna. I to dla mnie na przykład będzie bardziej istotne, jak ktoś się porusza. Natomiast prowadziłem też osoby z porażeniem, z jakimiś deformacjami kręgosłupa i można ich dociążać i ta postawa nie zwiększała, powiedzmy, ryzyka kontuzji.
No wręcz przeciwnie.
Dokładnie. Jak dociążyliśmy te osoby sensownie, no to były w stanie lepiej funkcjonować na co dzień. No więc raczej w stronę ruchu.
No i, tak, no i tak jak Jasiu powiedział, jakby ocena kręgosłupa w statyce, czyli powiedzmy patrzenie od przodu, od boku i tak dalej, no jest to jeden puzzle z naprawdę wielu, które trzeba złożyć w całość i na tej podstawie nie możemy ocenić, czy ten kręgosłup będzie bolał, czy nie.
Dokładnie. Idziemy dalej. Czy przodopochylenie miednicy wpływa na ból kręgosłupa?
To w sumie już odpowiedzieliśmy na to w poprzednim pytaniu.
W sumie tak, ale czasami ludzie nie łączą tego.
<laughs>
I gdzieś tam samo przodopochylenie nie ma korelacji, natomiast może być tak, że ten ruch miednicy może prowokować, jeżeli ktoś już ma z tym problem. Tak samo może być w drugą stronę, czyli do tyłopochylenia czy do któregoś zgięcia miednicy.
Może to nasilać objawy, więc wtedy w tej ostrej fazie raczej nie chcemy w tę pozycję wchodzić, a pracować w tych, które są komfortowe.
Dokładnie, i tym słowem klucz są pozycje, bo nie zawsze to musi być przodopochylenie. Bardzo często jest tak, że jeżeli kogoś boli kręgosłup, to ma jakiś zestaw ruchów, który może potencjalnie go po prostu prowokować ból. No i warto te ruchy zinterpretować, jakoś znaleźć i nawet tymczasowo ich unikać, nie?
Dokładnie. Żeby to wyciszyć, nie drażnić cały czas układu nerwowego, żeby nie było cały czas bodźca, bo taki przewlekły sygnał utrzymywany miesiącami czy latami, później powstaje coś takiego, że nawet mniejszy bodziec będzie wywoływał nam już bardzo duże objawy. No i wtedy ludzie przestają się ruszać, boją się ruszać, boją się schylić po jakąś taką, jak to powiedzieć, absurdalną rzecz, nie? Boją się schylić po zabawkę dla dziecka, tylko robią jakieś dziwne ruchy.
No dokładnie, popadają w tak zwaną kinezjofobię i do tego jeszcze bardzo się skupiają na tym bólu, co w sumie w konsekwencji jeszcze nakręca całą tą karuzelę. A więc samo przodopochylenie nie jest złe i wręcz jest naszym naturalnym i potrzebnym ruchem, jeżeli chodzi o przemieszczanie się, funkcjonowanie i tak dalej.
Dokładnie. Idąc dalej, czy wzmacnianie mięśni brzucha lub ćwiczenia stabilizacyjne, tudzież na core, są dobre na ból pleców? W moim odczuciu mogą mieć jakieś tam miejsce, natomiast nie wyciągałbym wniosków, że ktoś ma słaby core, bo jeżeli zbadamy to dynamometrem i faktycznie widać, że nie wiem, te mięśnie są porażone, że one nie działają kompletnie, ale to będzie widać już nawet w statyce, nie? No to wtedy można szukać jakiejś tam korelacji. Natomiast jeżeli mamy zdrową osobę, która do nas przyszła, położyła się na leżance, robimy jakiś test i nie ma oporu na brzuchu, no to ciężko powiedzieć, że dlatego kogoś bolą plecy. Nie? To jest za daleko idący wniosek w moim odczuciu.
Dokładnie, jakby jest tak, że same ćwiczenia na brzuch, na core, czy jakkolwiek to nazwiemy, mogą wprowadzić pozytywną zmianę, ale to nie oznacza, że jakby te specyficzne ćwiczenia zadziałają najlepiej, tylko mamy szereg innych narzędzi, który może jakby wprowadzić o wiele lepsze adaptacje i o wiele szybciej temu zaradzić. A więc samo nawet podniesienie ogólnego poziomu siły może korzystnie wpłynąć na zachowanie bólu i no, tak jak powiedziałeś, korelowanie tego tylko z mięśniami brzucha, no jest to po prostu nadinterpretacja.
Mhm. Tak samo z tymi ćwiczeniami stability, nie? To jest mały bodziec, to raz, no chyba że dociążymy to jakoś sensownie, nie? Zrobimy planka z 50 kg na plecach, to jest lepsze niż trzymanie planka 2 minuty, ale Brzuch, tudzież core nie pracuje tylko statycznie, więc potrzebne są ruchy zgięć, rotacji, skłonów bocznych i wtedy możemy powiedzieć, że faktycznie przepracowaliśmy ten core, nie?
Otóż to.
A nie tylko, że klasyczny plank, czy bird dog, czy dead bug i to jest cała nasza praca nad corem.
No tak, te jakby ćwiczenia niskiej intensywności mają swoje zastosowanie, ale bardzo często jest to w początkowych fazach rehabu i bardzo szybko wykorzystują swój potencjał. Czyli dosłownie zadaje się to na jednym treningu albo na drugim i po prostu idzie się dalej, a nie tkwi się przy tym przez 6 tygodni, na tym się buduje siłę, nie?
No, dokładnie. Ciężko to dociążyć. Idąc dalej, omówimy sobie rzeczy, które mogą powodować ból pleców, ale podopieczny o nich nie pomyśli.
Dokładnie. I moim ulubionym jest alkohol. Jakby to jest dla mnie niesamowite, że wiele osób, które nawet często dbają o swoje zdrowie, nie utożsamiają tego, że na przykład regularne picie alkoholu, na przykład co piątek czy sobotę, może negatywnie wpłynąć na ich zdrowie, a jeszcze może na przykład pogłębić bóle kręgosłupa lub jakby innych no, urazów części ciała i tak dalej.
Dokładnie. Też sabotuje nam to trochę proces treningowy i regenerację, a z mojej strony to jest też sposób odżywiania, bo często ten taki junk food będzie nam prowokował te objawy, ale nie mówię tego na zasadzie, że jak zjesz Big Maca, to będą cię boleć plecy, tylko raczej jeżeli masz jakieś problemy jelitowe, mniejsze czy większe, to dodatkowy stresor dla jelit może wpływać na to, że będziesz odczuwał te plecy mocniej. Nie? To jest raczej na zasadzie nakładania się bodźców stresowych niż bezpośredniej korelacji, bo tak jak szukaliśmy, to Robert ostatnio o tym pisał, to nie było takiej jasnej korelacji, że problem jelitowy, ból pleców.
Tak, no.
Nie? Natomiast można się doszukiwać jakichś połączeń anatomicznych i tak dalej, jakichś tam ciągnięć, ale gruby temat.
To raczej jest, tak, to raczej jest kontrowersyjne i nie wiem, czy my to brnął, ale tak jak się powiedział, taki ogólny well-being, dbanie o siebie, spożywanie jakby no, zdrowej żywności, dosypianie, radzenie sobie z ilością stresu nadmierną, jakby to są rzeczy, które będą korzystnie wpływać na nasze poczucie bólu.
Dokładnie. Tak N równa się 2. Ja miałem w swoim życiu zespół jelita wrażliwego i przy większych objawach miałem większe natężenie bólu pleców, a druga osoba, mój podopieczny, miał SIBO i fatalnie było z jego jedzeniem i regeneracją, mimo że był pod opieką gastrologa i cały czas gdzieś tam te plecy się odzywały, mimo że nie było żadnych innych przyczyn, czy to w testach prowokacyjnych, czy w badaniach obrazowych. Zregenerowaliśmy, znaczy zregresowaliśmy To w sumie dziwnie można powiedzieć, jego ilość godzin pracy, bo pracował w trybie zmianowym, także ustabilizowaliśmy wszystkie te takie podstawowe nawyki, a i tak gdzieś tam ta choroba jelit wydawało nam się, że najbardziej prowokuje. I dopiero jak z tego zszedł, chociaż trochę, no to się poprawiło.
No ja miałem na przykład odwrotną sytuację. Miałem, mam klientkę, która ma IMO stwierdzone i jakby dosyć często odczuwa po prostu no, dyskomfort w okolicach brzucha i tak dalej, ale na przykład plecy kiedyś ją bolały, dzisiaj już w ogóle jej nie bolą i jakby nie widać zależności, żeby to jakoś potęgowało ten ból albo miało go prowokować, nie?
No, dokładnie. Ciekawy temat, pewnie się rozwinie z biegiem lat i badań. No, to też jestem ciekaw tych wniosków.
Oby.
Było jeszcze jedno pytanie o tym, czy można się schylać, jak bolą plecy, albo czy plecy bolą od schylania się po rzeczy, ale w sumie odpowiedzieliśmy na to wcześniej, więc przejdziemy do ostatniego, czyli...
Czekaj, czekaj, tylko trzeba powiedzieć, że tak, można, chyba że jak się schylasz, to boli, to tymczasowo lepiej to ograniczyć, ale celujemy w to, żebyś mógł się schylać do końca życia.
Dokładnie. No, to przechodząc do końca, czy złe spanie, tudzież zły materac może powodować dolegliwości bólowe kręgosłupa?
No <laughs> to ja lubię to pytanie bardzo. A więc jest tak, że jeżeli ktoś ma problem z kręgosłupem aktualne i utrzymują się od jakiegoś czasu, to znalezienie pozycji tak zwanej jakby wypoczynkowej, na przykład, nie wiem, umieszczenie poduszki między nogami podczas snu, może podłożenie jakiegoś boku i tak dalej, jakby może zredukować dolegliwości bólowe, ale jeżeli ktoś nie ma problemu z kręgosłupem, to sam materac albo jakby pozycje przyjmowane podczas snu raczej nie będą miały bezpośredniego wpływu na ból kręgosłupa. I też jeżeli chodzi o jakby miękkość materaca, wysokość poduszki i tak dalej, uważam, że to są kwestie mega indywidualne i każdy powinien to rozpatrywać pod siebie.
Dokładnie, ale na przykład taka drastyczna zmiana materaca, typu macie swój, na którym śpicie, jedziecie na wakacje na 2 tygodnie, jest na przykład bardzo duża zmiana twardości, no to może się gdzieś tam przełożyć, że trochę was pobolewają te plecy potem, nie?
O. Tak, ale no, przepraszam.
Nie, sprawdza.
Ale to raczej będzie taka mięśniówka, a nie, że tam cię postrzeliło i się zwijasz z łóżka, nie?
No,
Ale dokładnie, ja uwielbiam na przykład materac, który jest tak po prostu lekko, raczej jest twardy, powiedzmy o lekko miękki, a jak jadę gdzieś na wakacje i jak dostanę taki miękki, to po prostu wstaję zawsze połamany.
raczej tak. Nie. Jak śpię na dmuchanych materacach na przykład, zdarzyło mi się parę razy, to zawsze, nie? Parę godzin poleżę i jest rano.
<laughs>
Także też preferuję te twardsze.
Dokładnie. A więc ogólnie też jakby same pozycje podczas snu też niewiele mają wspólnego, jeżeli chodzi o ból kręgosłupa. Oczywiście, jeżeli ten ból już nie utrzymuje się jakiś czas. A więc czy ktoś śpi na brzuchu, na boku, na plecach i tak dalej, no to jakby nie bójcie tych pozycji. Są nawet opinie, że jakby częsta zmiana pozycji w ciągu nocy jest dla nas korzystniejsza niż na przykład spanie w jednej pozycji całą noc. A więc
Ja widziałem kiedyś takie zalecenia, żeby się zabunkrować Koc z jednej, koc z drugiej i spać tak na wznak.
Tak, 15 poduszek, jedna pod udem, trzecia nad udem, czwarta pod głową, druga na głowie, tak. No
A pod głową ortopedyczna z jakimś tam foam memory, coś tam, coś tam.
najlepiej do sarkofagu albo do trumny jak Dracula, albo zalać się gipsem i w tej pozycji.
O. Tak, ale musisz mieć jeszcze te emblematy.
<laughs> To tak, i wtedy jakby ból kręgosłupa na pewno odpuści. To co, teraz ja kończę. To się przywitałeś, to zakończę.
No, to dobrze.
No. W takim razie mamy nadzieję, że ten materiał wam się przyda do czegoś i że skorzystacie. Oczywiście zapraszamy Was na naszego Instagrama i zamkniętą grupę szkoleniową, w której jakby regularnie dzielimy się wiedzą albo naszymi doświadczeniami z pola walki, a więc no, zachęcamy.
Tak jest. A jeżeli ktoś chce rozszerzyć swój warsztat trenerski i poznać nasze podejście do odcinka lędźwiowego kręgosłupa, to zapraszamy serdecznie na szkolenie, które odbędzie się w lutym. Wszystkie informacje znajdziecie pod filmem, datę, godzinę, miejsce. Zapraszamy serdecznie.
Dokładnie.